Pokażę Ci, jak ostrzę piłę w terenie. Mój ulubiony sposób to ostrzenie piłę w taki sposób, żeby po prostu o coś ją oprzeć. Na przykład około traktora. Może być również drzewo, klocek lub cokolwiek innego. Chwytam ją sobie tutaj dwoma nogami, prowadnica jest tu i jedziemy z nim. O, kuźwa, tympy. No i tak, generalnie trzeba uważać, żeby dwa razy nie naostrzyć tego samego zęba. No i potem jedziemy w drugą stronę i mniej więcej trzeba się trzymać tych kresek właśnie, co są na zębach, pod takim kątem. Tylko tu ktoś inny ostrzył przede mną, nie wiem kto. No to nic, najwyżej przeostrzymy go, nie? Generalnie jeszcze taka mała wskazówka, ja jak się uczyłem ostrzyć, mi to średnio wychodziło, na tą stronę byłem mocniejszy, to jechałem dwa razy, a na tą stronę mi szło gorzej. To robiłem delikatniej, ale trzy razy. No i to wychodziło. Teraz jadę tu i tu po dwa razy. Czasami uderzam pilnikiem o prowadnicę, żeby ten pył po prostu zleciał i lepiej zbierał. No i łańcuch mamy naostrzony, a Ty pamiętaj, żeby obserwować.